Cześć Wam, jesteśmy w Isfahanie.
Siedzimy pod mostem.
<laughs> Przyszło nam siedzieć pod mostem. Pewnie zastanawiacie się, co to za miejsce. Zobaczcie, jaka piękna perspektywa. Tam za nami jest to jeden z najpiękniejszych mostów w Isfahanie. W ogóle Isfahan ma kilka takich ładnych mostów. I tu ludzie przychodzą odpocząć, schować się w cieniu, bo Isfahan jest jednym z najgorętszych miast w Iranie. A Iran ma najgorętsze punkty na świecie, gdzie po prostu temperatury dochodzą, z tego co tu mi mówili, nawet do 60 stopni. No, obłęd. Rzeczywiście jest bardzo ciepło i jest niesamowite, gdy wchodzi się do cienia, to jest tak, jakby ktoś to ogrzewanie wyłączył. Po prostu taki przeskok, że to czuć dosłownie na skórze. Chcieliśmy wam opowiedzieć trochę o Isfahanie, bo już mamy takie małe porównanie. Byliśmy najpierw w Teheranie. Ja strasznie jakoś tak się słabo czułem, bo miewam problemy z zatokami i tam przez smog zacząłem to odczuwać. Jakieś takie lekkie bóle głowy. Tutaj przyjechaliśmy, czuję się naprawdę rewelacyjnie. Jest zdecydowanie lepiej.
O Isfahanie internety piszą, że jest to jedno z piękniejszych miast świata, a sami Irańczycy mówią o Isfahanie, że jest to połowa świata.
Ale właśnie.
Są mega dumni z tego miasta i miasto rzeczywiście zachwyca.
Nie, jest bardzo ładny, ale wiecie co? Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że tu są naprawdę sympatyczni ludzie. Można tak się zachwycać w każdym miejscu na świecie, że tu są sympatyczni, tam sympatyczni, ale nie wiem, to chyba wynika z tego, że nie mają jakiegoś takiego najazdu turystów. Tych turystów jest mniej i każdy turysta jest dla nich trochę jak niedźwiedź na krupówkach. <laughs> Kiedyś patrzyliśmy, jak Chińczycy z nami sobie robili zdjęcia na Palau. Tutaj w sumie nikt tak nie podbiega tak często, ale jednak ta kultura perska jest trochę inna. Oni są trochę bardziej zachowawczy, a z drugiej strony bardzo się cieszą, jeżeli ktoś ich pozdrawia, z nimi rozmawia. Cieszą się z obecności turystów i chyba bardzo dbają o dobre imię swojego kraju, bo często nas pytają, czy nam się podoba, jak tutaj się czujemy, co myślimy.
Co myślimy o danym mieście, o danym miejscu?
Tak, i życzą nam dobrego pobytu w Iranie.
Witają nas bardzo serdecznie w Iranie, podchodzą, robią sobie z nami zdjęcia.
No to takie no, po prostu miłe, no. Nie, to ładne, ładne miasto, ładne miejsce.
Wieczorem przychodzą młodzi ludzie i śpiewają. Czyli robią coś, co jest zakazane w Iranie.
Nie tylko młodzi, starsi też. Kto śpiewa, ten...
Ale młodzi wyrywają się w ogóle z systemu. Później pojawia się policja religijna, która ich goni i oni lubią prowokować. Z tego coś tak się dowiedzieliśmy. No trochę taka zabawa w kotka i myszkę, tylko w Iranie to jest chyba igranie z ogniem. To nie jest takie jak u nas czy tam w wielu innych miejscach na świecie, bo to trochę inny jednak kraj. No ale oni szukają swoich enklaw, szukają swojej wolności i na przykład znajdują w takim miejscu jak to, pod mostem, jednym z najpiękniejszych mostów w Isfahanie.
Mosty w ogóle w Iranie są takim symbolem. Nie tylko można przejść na drugi brzeg, ale mosty też łączą. Oni uwielbiają mosty, uwielbiają spotykać się pod mostami, na mostach. Mówią, że mosty łączą. No i się
No ja Dorotce zrobiłem parę ładnych zdjęć koło mostu. Na moście pewnie też zrobię. Ładne miejsce i przede wszystkim można trochę odpocząć, no naprawdę tak się zrelaksować. No nie, no trochę widzieliśmy. Widzieliśmy ten największy meczet w Iranie, który warto zobaczyć, największy plac.
Plac, największy plac, drugi co do wielkości na świecie, plac Imama.
Ogromny.
Zauważyliśmy, właściwie nie zauważyliśmy tutaj chińskich produktów. I rozmawialiśmy dzisiaj na takiej głównej reprezentacyjnej alei, gdzie były wystawione stoiska z rzemiosłem i właśnie przy tym głównym placu też widzieliśmy masę takich małych warsztacików, gdzie produkuje się produkty takiego codziennego użytku i to wszystko robią rzemieślnicy. Tu nie ma takiej fabrycznej roboty. I ci ludzie mówią, że niestety te produkty chińskie już się do nich też wdzierają, że są słabej jakości, oni naprawdę cenią sobie jakość. Chyba trochę też boleją nad tym, że te produkty chińskie się pojawiają, ale z drugiej strony widać u nich własną robotę, własne rzemiosło, naprawdę piękne rzemiosło na każdym kroku. Widać, co jest dla nich ważniejsze. No ale wiecie doskonale, jak jest na świecie. Często pieniądz decyduje. Jeżeli kogoś nie stać na produkty rękodzielnicze, które są zawsze droższe, bo jednak ta praca ludzka kosztuje, no to wybierają takie chińskie z fabryk, no, które są po prostu często jednorazowego użytku. No i ten zalew postępuje. W Iranie ceniona jest sztuka. Sztuka taka duża i taka mała. Mnie to ujęło. Na mnie to robi wrażenie, że...
Nie, oczywiście, że te rzeczy są przepiękne,
Nie, na mnie robi wrażenie to, że Irańczycy otaczają się pięknymi rzeczami. Przedmioty codziennego użytku są naprawdę ładne.
są wykonane ręcznie, pewnie z sercem i bardzo dobrej jakości.
Ale widzisz to, no jak to wygląda? Dobrze wygląda.
Zresztą ja sobie też kupiłam biżuterię, taką malutką, ale w torebce mam jeszcze 4 inne.
No. Takie coś. No, dziwić się, no, sroka. Kupiła dlatego, że było ładne. Jest naprawdę tanie.
No, ale też świadomość, że jest to robione ręcznie, a nie z...
Za ile kupiłaś, przyznaj się?
Nie przyznam się.
Dobra, to się nie przyznamy.
<laughs>
Tanio. Ładne miejsce. Pewnie jeszcze coś wam tutaj pokażemy, a na razie spadamy jeść. Na razie.